B X Jointed Shad, sześć centymetrów, siedem gramów. Głębokość pracy od jeden przecinek dwa do jeden przecinek osiem metra. Pływający. Agresywna, kopiąca akcja. Czuły na delikatne szarpnięcia oraz najwolniejsze nawet zwijanie linki.
Built with a balsa core and a durable outer shell, the B X Jointed Shad combines the responsiveness that can be achieved only with a balsa body and the durability and three D finishing options of plastic.
B X Jointed Shad. Korpus woblera B X Jointed Shad jest wykonany z balsy, oblanej kopolimerem, dzięki czemu przynęta reaguje tak, jak tylko balsa potrafi, pozostając odporną na ataki zębów drapieżników.
A partially transparent body allows the balsa heart to show through, while the internal metallic plating highlights the lateral line and scale patterns and creates natural flash.
Półprzezroczyste pokrycie odsłania wnętrze z balsy, podczas gdy metaliczne wykończenie z elementami trzy D przydaje jaskrawości linii bocznej i łuskom, rzucając naturalne odblaski.
Paints with holographic mini flakes, highly detailed print patterns, and three D eyes complete the lifelike appearance.
Wobler pokryto naturalnie wyglądającymi holograficznymi mini-łuskami, a całości efektu dopełniają trójwymiarowe oczy oraz naturalny wygląd.
The B X Jointed Shad has a very strong body kicking action, and it responds to the slowest of retrieves while still tracking straight even at high retrieve and trolling speeds.
Wobler prezentuje bardzo intensywną akcję i reaguje na najwolniejsze prowadzenie, płynąc ostro, nawet przy szybszym tempie i prędkościach trollingowych.
Near neutral buoyancy and super slow ride on the pause allow the angler to accent the aggressive action with long pauses.
Prawie neutralna wyporność oraz wolne wynurzanie pozwalają na akcentowanie agresywnej akcji długimi pauzami. Stosuj technikę zwijania linki i zatrzymywania, krótko podszarpując tuż przed pauzą, tak aby przynęta odpłynęła na bok i pokazała drapieżnikowi cały swój profil.
Use a stop-and-go retrieve with a short rod twitch before the pause to make the lure turn sideways and present the full profile to the predator that's following the bait.
Niewiele jest ryb, które przegapią taką zachętę.
Very few fish that are following the lure can resist that offer.